Hej, cześć, witam Was. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy, a w zasadzie ja powiem, bo to bardziej ja mówię. Zresztą już nieraz to mówiłem, że to bardziej ja mówię. Zastanówmy się, co w ogóle może znaczyć słowo samodzielność. Co mamy na myśli, mówiąc, że człowiek jest samodzielny? To, czy sam sobie daje radę w życiu, to nie wiem, czy wynajmuje mieszkanie i nie mieszka z rodzicami. Słuchajcie, jest to o tyle ciekawy temat lub definicja, bo tak z mojego doświadczenia wynika, że samodzielność jako taka, przynajmniej tak w moim pojęciu, polega bardziej na to, żeby po prostu sobie jakoś radzić w życiu. Bo powiedzenie jesteś samodzielnym człowiekiem, no o czym wtedy mówimy? No co, że ma własne mieszkanie albo wynajmuje mieszkanie, jest, nie wiem, jest w stanie opłacić ten cały czynsz. Co wtedy? Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Co wtedy, co mamy na myśli, kiedy mówimy o kimś, że jest samodzielną osobą? Ja tu nie oczywiście nie mam tutaj na myśli stwierdzenia typu, nie wiem, potrafisz sobie sam zrobić zakupy, bo to w zasadzie jest podstawa, sobie samemu czasem zrobić zakupy, ale słuchajcie, mogę wam tylko powiedzieć tylko tyle, że według mojego życiowego doświadczenia sama forma bycia samodzielnym jest, jak już wcześniej wspomniałem, tym, żeby sobie jako tako radzić w życiu. Ale z racji tego, że nie możemy podpiąć pod samodzielność, przynajmniej w niektórych przypadkach, to, że się wynajmuje mieszkanie albo coś, czyli nie mieszka się z rodzicami, bo teraz nie jest to takie pewne, bo zauważcie, ja bardzo często słyszę, że jak ktoś wynajmuje mieszkanie, to wtedy najczęściej na drugą pracę, na do drugiej pracy jeszcze idzie. Więc, a poza tym sama forma samodzielności, jesteś samodzielnym człowiekiem. W zasadzie nikt nie jest w stanie zrobić wszystkiego sam. Dlaczego? Nikt nie jest w stanie zrobić niczego sam, a to dlatego, ponieważ w zasadzie jesteśmy tak naprawdę uzależnieni od wszystkich. Ja na przykład jestem uzależniony od faceta, który zbudował ten budynek. Jestem uzależniony od piekarza, od sprzedawcy, który mi kupuje ten chleb, i od rolnika, który wyhodował zboże na to, by ten chleb upiec. Więc taka radzenie sobie samemu to nie jest to samo, co samodzielność. Zapamiętajcie, samodzielność to nie jest to samo, co poradzić sobie samemu. No to są dwie różne rzeczy. No żeby sobie poradzić samemu, taka jakby na przykład jak kiedyś był taki film Jestem legendą, tam w takiej apokaliptycznej, chyba to było w przyszłości, coś takiego, to już dawno, to już jest stary film, został w zasadzie jeden człowiek w całym mieście, bo to był konkretny teren, to nie było, że to był jedyny człowiek na ziemi. Jeden człowiek przykładowo w obrębie województwa. Słuchajcie, taki człowiek naprawdę musiałby sobie sam poradzić, gdyby został jeden człowiek na bardzo duży obszar. Nie wiem, powiedzmy, byłby jeden człowiek żyłby w Polsce, to naprawdę byłoby mu bardzo ciężko sobie samemu poradzić, bo musiałby sam sobie wyhodować zboże, samemu to zmielić, tak, przetworzyć, upiec chleb i tak dalej. Więc jak już wcześniej wspomniałem, samodzielność nie jest tym samym, co poradzenie sobie samemu. Więc koniec końców samodzielność w zasadzie polega na tym, że człowiek jest w stanie z wieloma rzeczami sobie poradzić. To nie jest to samo, co radzenie sobie samemu. To w sumie byłoby na tyle. Przynajmniej ja tak sądzę, że tym jest samodzielność, a tym radzenie sobie samemu. To w zasadzie byłoby na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, to dajcie subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Cześć.